Widzicie ten meteoryt? Jaki wielki, jak spada tam! Musimy koniecznie go zobaczyć z bliska, bo to jest Fortnite! I uwaga, powracające kultowe miejscówki! Ostatni etap zalewu zdobyczy i meteoryt tam przede mną! Zaraz polecimy na niego, spróbuję też wylądować na nim, może mi się uda. Zobaczcie, jaki on jest wielki! Jo! <laughs> Spróbuję na nim wylądować, uwaga, czy da radę? Bo zawsze chciałem to zrobić. Jesteśmy właśnie na tym meteorycie, który leci prosto w tym kierunku, czyli w miejscówkę na wypasiona wyrwa, a jeszcze zalew zdobyczy jest... Ej, wylądowałem, tak to działa i normalnie tutaj mamy bronię. <laughs> Normalnie mamy amunicję, bronię. Ciekawe, czy ktoś tutaj już wylądował. Ha, nie wiedziałem o tym nawet. A patrzcie, nawet mogę tak wysoko skakać, jestem na meteorycie. Ale to pięknie wygląda. Mamy skrzynkę nawet, <laughs> to o tym nie wiedziałem, serio. Bierzemy sobie kewa, pijemy, już będę miał 50. W ogóle mamy super widok, jakby mi tutaj lotła jakaś snajperka, to bym wszystkich widział i powystrzelał. A mamy jeszcze tutaj strefę? Jeszcze się nie pojawiła? Nie, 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 nie! Wypadnę, nie, nie! Wypadłem, dlaczego? Przez przypadek, przez przypadek, jak tam wrócić? O nie, ześliznąłem się. No dobra, ale już mam szybką broń, więc idziemy zobaczyć, może tu jacyś goście będą. Halo, o jest, widzę go, widzę go! Patrz, jest tutaj gościu. Czekaj, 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 czekaj. A się zaczaję się. Uwaga, halo, taś, taś. On coś tam robi? O, tutaj jest. A dwóch tutaj jest, ej! <laughs> Co? W trójkę! Oni w trójkę, co? Ja gram na jakieś grupy? Ej, ja gram na oddziały! <laughs> W trójkę, ej, ja sam ich porobiłem, patrzcie, jak uciekają. Sam porobiłem ich. Dobra, ja gram na oddziały, ja myślałem, że wybrałem solo, a to oddziały, to jestem sam. Ej, co ja zrobiłem? Patrzcie, dobra, rozwalę ich. Ej, chodźcie tu goście, gdzie oni uciekają? Dajcie mi broń szybko. Szybko, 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 my jesteśmy... O nie, strzelają do mnie! A! <laughs> Jakiś gościu nawala do mnie! Co tu się dzieje? Dostaję, dostaję, dostaję. <laughs> Rozwalę go! Rozwalę go! Padaj! <laughs> Nie mogę, jest, rozwaliłem go! Cały skład rozwaliłem! <laughs> Cały skład sam, 4 osoby, kile na początku. O, co tu się otworzyło? Aha, tu już wcześniej dobra było. Będę mógł wskoczyć. Dobra, tylko uważajmy, żeby ktoś mnie nie dojechał. Ten miał taką broń, dobra. <laughs> Ale dobrze się zaczyna. Fajnie się odcinek zaczął. Też możecie wbić do mnie zagrać na Fortnite. Link macie w opisie, tam jest kolejny koleś, widzę go. On ma snajpę, ich jest we dwójkę. Cześć, spróbuję ich porobić. Uwaga, uwaga, zbliżają się, zbliżają się. Czekaj, czekaj, czekaj. A masz, dostał, dostał, dostał. A, ja też dostaję. O nie, co oni robią? Co gościu robi? A masz, rozwaliłem, położyłem go. Położyłem go, gdzie jest trzeci? A! On jest tutaj! On jest tutaj, on jest tutaj, <laughs> widzę go. A, dostaję, <laughs> nie może mnie celnąć. O, dostałem. Jest tam, jest tam, jest tam. Gościu będzie wracał? Nie, idzie, idzie, idzie.
A masz, dostał, dostał. O nie, rozwalił mnie, był celniejszy. On miał karabin szturmowy epicki. Jeszcze raz lecimy na ten meteoryt, bo było naprawdę świetnie na początku. Teraz jestem na solo, zero budowania i uwaga, uwaga, zaraz lecimy. Ciekawe, czy tam będzie więcej ludzi teraz. Opuszczamy i lecimy prosto na meteoryt. Też oczywiście są powracające mechaniki jak kulozjad, złomoszczelina i zmieniacz burzy. To jest ciekawe. Ja już go raz miałem. Zaraz wam też go pokażę, jeśli go trafimy. Ja lecę sobie na meteoryt, bo tam dużo rzeczy było. Przez to rozwaliłem 4 ludzi, nie? No a teraz mamy solo. O, tam widzę, ktoś leci. O, czekaj, koło mnie ktoś leci. Ty, trochę ludzi leci na to, nie będę sam. Dobra, robi się ciekawie. Mam nadzieję, że oni tutaj w tym kierunku. Tak, leci koło mnie! Gościu leci koło mnie. Dobra, szybko zbieram coś i rozwalamy go. Uwaga, uwaga. A nie, przyleciał! Nie, nie, nie. Gdzie oni lecą? Szybko biorę broń! Biorę broń, broń, biorę, biorę, biorę! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj, tutaj! Ile ludzi tam leci? Gdzie oni lecą? A masz, gościu! Nie trafię go. Patrz, gdzie oni lecą tam? Ale dużo osób leciało w tym kierunku, nie? Tam naprzeciwko. Ciekawe. Gdzie... A! Tutaj jest gościu! <laughs> A masz, a masz! Rozwalam go, rozwalam go, rozwalam go! A, dostałem, dostałem! O, strzela we mnie. <laughs> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Proszę państwa, zleciał na dół! Zleciał na dół, poleciał na dół! <laughs> Strzelał we mnie. Ani nie padłem ja, ani on. On tu jednak jakiś gościu był. Dobra, lecimy, otwieramy skrzyneczki, nie poddajemy się. Widzę oczywiście ten... O, dostałem ciężki karabin szturmowy. Legenda. O, ale jazda. Dobra, mam dobry teraz na razie item. Dobra, weźmy sobie, zobaczmy, może coś tutaj będzie, tylko nie spadnijmy. Próbuję nie spadnąć, ale mnie to tak miota. Co tutaj mamy? Amunicję. O, tutaj są małe kewy, zbieramy je. Ej, sporo tu rzeczy na tym meteorycie jest, fajnie. I też mi się podoba, bo taki skok mamy większy. Oczywiście ten odcinek jest sponsorowany przez Epic Games, jestem ich partnerem. Link macie w opisie, klikajcie, wbijajcie. Czekaj, coś tutaj jest jeszcze? Tutaj nic nie ma. Z tej strony też nic nie ma. Chcę zobaczyć, czy wszystko wziąłem z tego meteorytu. Dobra, ale fajnie mi się tutaj skacze. Gdyby więcej ludzi było, to fajnie... O, tu jest jakaś szczelina, czekaj, czekaj. Tu można wejść do środka do meteorytu. <gasps> Nie gadaj! Można wejść! <laughs> Co jest? Nie wiedziałem. Ej, dobre to jest. Bierzemy amunicję, ale skrzynki chyba nie ma. Nie ma skrzynki, coś się świeci, ale skrzynki nie widać, nie? Dobra, idziemy, możemy drugą <laughs> stroną po prostu wyjść. Ale czy z tej strony możemy pójść? Czekaj, czy mogę wskoczyć na to na przykład? Mogę iść? Nie, nie mogę. Nie, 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 nie! Nie mogę na to, wlecę na dół! Bum, dobra, przeżyłem. O, tu jest gościu! Tu jest gościu! Czekaj, czekaj, wchodzę, wchodzę. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Słyszę go! Słyszę go, on jest w domku? On tu jest, tu jest, tu jest! Przebiegł koło mnie! Czekaj, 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 czekaj. Aaaa! <laughs> Co tu się dzieje? Oj, rozwaliłem go, dobra. <laughs> Mamy, mamy, dobra. Ej, on miał jeszcze lepszą strzelbę taktyczną. Ej, jaki ekwipunek miał kozacki. Dobra, teraz słyszę jakiegoś kolesia, nie? Okej, myślałem. Bierzemy bandaże. Ej, słyszę jakiś dźwięk, co jest grane? Ktoś coś zrobił tutaj, ej, coś się pojawiło. Co tu się stanęło? Ej, widzicie to? Tu jakiś koleś stoi w ogóle. A masz, a masz, rozwalam go, rozwalam go.
Rozwaliłem go, jakiś agent anarchii. <laughs> Ho, ho, dobre! Ja tak słyszę, co tu się dzieje w ogóle, nie? Że mi nikt tylko nie podjechał. Jakiś agent mi tu wyskoczył. Jest coś do zebrania? O, przeszukaj, mogę... Uuu, przyczepna rękawica! Dobra, biorę, biorę, biorę. Będę mógł oczywiście, ja tą rękawicę znam. Możemy wtedy szybko się ewakuować, jak ktoś będzie do nas strzelał. Dobra, ja tak patrzę, co tu się w ogóle słyszę, coś w oddali, nie? <laughs> Pojawiło się? Dobra, idziemy, szukamy gości. Oni się nawalają tutaj! Widzę ich, widzę ich, widzę, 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 widzę. Podjeżdżam, podjeżdżam, podjeżdżam. Ale nawalają się. Ja skorzystam, ja skorzystam. Patrz, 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 co oni robią, co oni robią. Skorzystam, skorzystam. Tam się nawalają, co jest grane? Gdzie on jest? Aaaa! Tutaj jest! Dostał, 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 dostał. Aaaa! No nie! Co jest grane? Co jest grane? Nie rozwalił mnie, nie! To był drugi z drugiej strony. Polećmy sobie teraz na zalew zdobyczy. Zobaczmy, czy coś tam się zmieniło, bo jest ostatni etap, więc to ciekawe. Biorę to szybko. Co to jest broń? Nie, to są kewy! A! <laughs> Nie mam nic, słuchaj, skrzynka. Nie, gościu tu jest, patrzcie, gościu biegnie, nic nie ma. Szybko, szybko, skrzynka, skrzynka, otwieraj, otwieraj, otwieraj. O, jest, dobrze, kewa dostałem. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Patrzcie, idzie, idzie. Dostał, dostał, dostał. Wow, rozwaliłem go na dwa strzały, widzieliście? No uważajmy, bo ta broń nie jest też wystarczająca. Wybijmy sobie kewy. Kolejny kew, ej, ale tam się biją, słyszałem. Jeszcze dużo ludzi tam jest. Biorę skrzynkę. Proszę, niech coś wypadnie dobrego. Czy to mi wystarczy? Mam digla. Dobra, spoko nawet. Digel, ja umiem nim chyba. <laughs> Czekaj, że mi jakiś gościu tu nie podjechał. Dobra, na razie nie mamy źle. Mamy rękodzidło, czyli będę mógł mocno nawalać, tylko wiecie, to jest taka też broń nie za szybka. On tu jest. Słyszę na pewno, że tutaj dwie osoby są albo jedna. W tym domku. Otwieramy kolejną... Uuu, co to jest? O nie. Mamy... O! Złomoszczelina! Właśnie o tym mówiłem na początku. Uwaga, strzelamy. 3, 2, 1, jest! Widziałem go tam, widziałem go tam, widziałem go tam. Patrz, dostanie. Nie, co to jest? Patrz, dostał! <laughs> Ej, słyszałem kroki, tutaj biegnie, tutaj biegnie. Patrz, patrz. Pum! Nie, nie trafiłem go! O nie, nie, nie trafiłem go. <laughs> Strzela do mnie! Strzela do mnie, ja nie mam takich, wiecie... O, uciekł, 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 boi się, dojeżdżamy go, ale nie mam takich, wiecie... O, rzucił mi coś! <laughs> Coś mi rzucił w ogóle. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? O, tam jest pompa w ogóle. Pom dostał za 80! Ja! Teraz szybko, nie mogę... <laughs> Nie mogę paść, nie mogę paść. Co to? Nie, spadłem! <laughs> Co tu się dzieje, proszę państwa? No jest na górze, jest na górze. Pom! Rozwaliłem go, druga likwidacja, jak idealnie dostał. <laughs> Ho, gościu, ten Deagle jest dobry. Ja uwielbiam Deagla. Tutaj nawalają i to ostro, czekaj, w tym kierunku pokazuje mi, nie? Weźmy, podejdźmy, możemy też się budować w razie W. Gdzie oni tu się nawalają? Z Deagla zaraz ich walnę. Gdzie oni tu z tej strony? Popatrzmy sobie. Czekaj, czekaj, tu mi pokazuje, ale nie mam... Czekaj, mam snajperkę, właśnie mogę sobie przybliżyć. Czekaj, czekaj, gdzie oni? Tutaj na dole nikogo nie ma. Pod nami? O, tutaj są! Haha! Mogę strzelać, patrzcie, tutaj są! Pum, dostał, dostał, dostał! Rozwaliłem go! Rozwaliłem go, teraz drugi ucieka, drugi ucieka, patrzcie! Drugi ucieka. Dostał, dostał, dostał! Ale się może budować! Ajajajajaj. Może się budować, ale idzie, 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 patrzcie, patrzcie, idzie! Idzie, dostaje zaraz, dostaje zaraz! Dostanie, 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 dostanie!
Dostanie, dostanie, jest, rozwaliłem drugiego, wow! Z góry lecimy tam teraz po itemy. Czekaj, jakie oni mają, jakie mieli, nie widzę dokładnie, jakie itemy mają. <laughs> Ale ja mam dobre, tylko mam mało amunicji, więc amunicję bym musiał pozbierać, nie? To lecimy tam? Lecimy. Lecimy po amunicję! Woohoo! 4 już eliminacje mamy, ale super. Co to za... Ej, dobra, to lecę pierwszy. A dobra, czekajcie, bo zaraz stał, chcę lecieć, tu chcę lecieć. Czy oni mieli jakąś amunicję? A! Tu jest jakiś gościu! Tu jest jakiś gościu! Co to za gościu jest? A masz, a masz! On się buduje, on się buduje. Podjeżdżamy go, podjeżdżamy go, gdzie on jest? Tutaj! A masz, padaj gościu, rozwalę cię! A dobra, to jest jakiś bambik. Ale on miał już super broń! O gościu, on miał to, dobra, biorę to od niego. I zamieniam snajperkę? Dobra, zamieniam to na Digla. A bo Deagle jest też spoko, nie? Dobra, mamy już 5 eliminacji, ale dobrze mi idzie. I zaraz polecimy sobie tam, oko jest super, tylko mam mało amunicji. Są to jakieś amunicje? O, ten gościu ma jakieś, dobra. Pozbierajmy sobie. Tu był w ogóle jeszcze chłop, nie? Którego nie widziałem. Ej, co mi tu... Czekaj, muszę to. Dobra, mam elegancko karabin szturmowy z tłumikiem. Ja uwielbiam ten akurat ten karabin uwielbiam, z tłumikiem kocham, bo wtedy mnie nie słychać i tak dalej. Załaduję sobie tutaj strzelbę. Dobra, wejdźmy sobie. Amunicję jeszcze muszę pozbierać. Mam mało, mało serio amunicji. Dobra, słyszę kogoś? O, jest tutaj skrzynka. I mogę rozpalić ognisko, uleczy mnie troszeczkę. Dobra, o, elegancko mamy. Dobra, niech mnie uleczy. Leczymy się, leczymy się. O, tam się strzelają! Tam się strzelają, strzelają się. Z tej strony gdzieś. Tutaj, ale jak się nawalają, nawalają się. Nie wiem, czy tam polecieć, czy nie. Czekaj, leczę się na razie. Ale tam się nawalają, dobra, lecimy, uwaga. 3, 2, 1. Go, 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 dawaj, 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 dawaj. Podjeżdżamy ich, podjeżdżamy ich. Gdzie oni są? Taś, taś, gdzie jesteście? Tutaj gdzieś się nawalają. Tutaj, tutaj słyszę. Tu są kroki, tu są kroki jakieś. Tu są kroki, tu są kroki. Gdzie jest kościół? On tu gdzieś... On tu gdzieś biega, czy nie? Słyszałem. Tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest. Strzela do mnie. Widzi już mnie. Ej, kto... O! Z każdej strony teraz nawalają do mnie? Nie, dobra, ten gościu tutaj idzie, idzie. No, o, jak go rozwaliłem, szósta eliminacja. Ho, ho! Słyszę kroki. Słyszę kroki, słyszę kroki. A masz, padaj, gościu! Uuu, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, proszę państwa? O, kolejny! <laughs> Ja miał tą super broń! Ta jest kozacka broń. Ja ją uwielbiam, ja wszystkie bronie. <laughs> Ale nie, dobra, tą serię lubię. Pistolet maszynowy, ona bardzo szybko strzela. 7 eliminacji! Ale dobra giera, co? Rozwalamy wszystkich. Tu jest gościu, tu jest gościu, tu jest gościu! <laughs> Kolejny! Tu jest kolejny gościu! O nie, nawala mnie! O, ale go rozwaliłem, ej, nie trafił mnie ani razu! Ale był bardzo blisko, <laughs> 8 eliminacji, co tu się wyprawia, proszę państwa. On miał karabin piechoty, tego nie potrzebuję, maców mam full, wszystkiego mam na fulla. Ile tu ludzi w ogóle było? Oni się kryli w serio w tej wodzie.
<laughs> No tak, bo w wodzie jest tak z daleka to ciężko zobaczyć, ale zawsze coś tam się może wywinąć. Dobra, weźmy, polecimy sobie do tej kuli i zobaczmy ją z bliska. Ale ona piękna. Fajna, dobra, jest naprawdę super jaśna jakość. Czekaj, otworzę skrzynkę. O, tutaj mamy. Krzaka? O, krzakiem mogę być. Krzak zawsze pomoże coś tam. Będę się ukrywał. Dobra, bierzemy krzaka i lecimy. Bierzemy to karabin szturmowy i zobaczmy sobie to z bliska. Uwaga, mogę podlecieć? Chodźmy to zobaczyć. Jaka dziura tu się zrobiła. Wow! Ej, mogę na tym stanąć czy coś? Czekaj, uwaga, uwaga, lecimy, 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 lecimy blisko. Uhu, ej, fajnie jak oni tu zrobili taką animację. Ładne kolory ma, ale wlecieć tam nie da rady. Możemy zobaczyć tylko z bliska ją. <laughs> Coś tutaj się dzieje. Jest to ostatni etap właśnie tego zalewu. Dobra, polecimy sobie do góry i z góry możemy obserwować ludzi. O, słyszę się, strzelają, strzelają. Tutaj kogoś słyszę na przodzie, na przodzie. Podejdźmy, zobaczmy. Tutaj słyszę jakieś strzelalina w tym samym miejscu. Co oni tutaj nawalają? Tu są znowu! Ej, w wodzie kolejni są! Czekaj, gdzie nie widzę. A tutaj jest, patrz, patrz, patrz. Jak stoi w miejscu i strzela. Patrz, patrz, rozwalę go, rozwalę go, rozwalę go. Uuu, jak pada! Jak pada, gościu! A masz, a masz! No ile on ma życia? On tam myśli, że ten gościu go... No nie, no amunicja! Czekaj, czekaj, czekaj. O nie, no zabierze mi go! Jest mój, jest! Tam, a tam jest kolejny! O, widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie. Wow, widzi mnie, widzi mnie, strzela do mnie. Rozwaliłem go! <laughs> 10 eliminacji! <laughs> Ej, dużo osób jest... Ile tam jest itemów? Lecimy tam? Lecimy po te itemy! Lecimy! <laughs> Ho, ho! Ej, dobra, to nieźle mi idzie na razie, nie? Ale gościu od razu widział, że jestem u góry. Nawet pomimo tego, że byłem w krzaku. Ej, hu, i oni mają maców, ale ja mam wszystkiego już na full, serio. Ten nawet miał rakiety, a wezmę sobie. Dobra, to sobie weźmy. No w wodzie się ciężko ogólnie porusza, nie? Jak jest się w wodzie. Ale dobra, weźmy sobie, pozbierajmy tutaj kolejna amunicja, <laughs> kolejne macy, amunicja, kewy są małe, ale one nie są... Ej, o ma mała mikstura, czekaj, o ma snajperka, nie wiem czy ją... Ja lubię tą bardziej, nie niebieską. Dobra, już mamy 10 eliminacji, więc jest super, a się szukamy dalej ludzi, nie podajemy się. Nie będziemy się kampić. Tam strzelają się znowu w wodzie? Nie gadaj, serio? Słyszałem tutaj dźwięk. Ej, serio, tam, czekaj. Tam są! <laughs> Znowu! Ile tu ludzi? Szybko biegniemy, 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 biegniemy. Dojeżdżamy ich, dojeżdżamy ich, dojeżdżamy ich. Ale są tam, biją się. Dawaj, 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 dawaj. Widzę, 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 widzę go, widzę go. Pół, dostał, dostał, dostał. Podjeżdżamy, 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 podjeżdżamy. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, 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 na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Widzę go, widzę go, widzę go. A masz, padaj, gościu! Wow, rozwaliłem go! O nie, kolejny do mnie strzela. Czekaj, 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 czekaj. Strzela, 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 jak mocno strzela. <laughs> Gościu, co on robi? Co on robi, co on robi, co on robi? Czekaj, gdzie on jest? A tu jest, tu jest! No masz, masz, raz rozwaliłem go, prawie mnie trafił. Kolejny! 12 eliminacji, gdzie on jest kolejny? Czekaj, <laughs> nie widzę już, gdzie oni są wszyscy. Gdzieś on mnie strzelał. Czy on mnie podjeżdża? Czekaj, wezmę, się podbuduję, patrzcie mojego skilla, widzicie? <laughs> O, widzę, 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 tam jest, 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 jak on do mnie nawala! Chłop jak nawala, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Tu jest, tu jest, tu jest, podjeżdżam. A patrz, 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 podjeżdża mnie, podjeżdża mnie. Ale jaką mocno nawala. Co tu się wyczynia? Podjeżdża mnie! Jakiś pros, jakiś pros! Ej, nie, on jest prosem serio! On jest serio prosem! Aaaa! O nie, ale dostałem z linki! Dobra, ewakuacja, ewakuacja! <laughs> Uciekamy, uciekamy! Nie! No szybko dawaj! Nie! <laughs> Szybko ewakuacja! Ewakuacja, ewakuacja! <laughs> Szybko, nie! Mnie zaraz trafi! Szybko, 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 szybko! <laughs> Ewakuacja! <laughs> Nie mogę przegrać. Wow, co tu się dzieje, proszę państwa? Nie mam nic do leczenia. Nie mam nic do leczenia. <laughs> Nie chcę przegrać tak bardzo. Dobra, dobra, co teraz robimy? Co teraz robimy? To był jakiś pros, bo on tak się budował właśnie. Na budowaniu czasami jest to tyle ciężko, że taki jakiś gościu się dobrze trafi. Ale dobra, jesteśmy chyba bezpieczni, rozwalę to drzewo. Nie, mam 9 życia, nie jesteśmy bezpieczni. Co teraz zrobić, nie? Jestem poza strefą, rozwaliłem. Chyba mnie nie podjeżdża, co? Nie, 9 życia mam, przecież jestem na hita. Tam widzę go, tam, patrz, we dwójkę strzelają się. Chłop ma snajperkę ten gościu, patrz. On ma snajperkę, ja mam 9 życia. Patrz, nawalają się, nawalają się, nawalają się. No nie, mam bardzo mało życia. Tu jest gościu, biegnie do góry, patrzcie, patrzcie, patrzcie na tą górkę, na tą górkę. Jaki spryciul, patrz, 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 snajperką do mnie świeci. Patrz, podjeżdża mnie, podjeżdża mnie. Nie wiem, co zrobić, nie wiem, co zrobić. Mam mało życia. O, chyba mnie rozwali. Aaaa, gościu! <laughs> 10. miejsce. Podjechał mnie, ale niestety nie miałem życia i nie miałem jak się uleczyć. 10. miejsce i 12 eliminacji. I widzimy się w następnym odcinku, bo to jeszcze nie koniec. <laughs>